Nazywam się Efstratios Tatalas, jestem psychologiem, psychoterapeutą. Studia psychologii ukończyłem najpierw na Uniwersytecie w Salonikach i później na Uniwersytecie Warszawskim na poziomie magisterskim. Skończyłem całościowy pięcioletni kurs psychoterapii akredytowany przez Polskie Towarzystwo Psychologiczne i również ukończyłem dwuletnie szkolenie terapii środowiskowej dla dzieci i młodzieży. Jako psychoterapeuta posługuję się nurtem integracyjnym, czyli nurtem, który łączy elementy teoretyczne i techniki różnych nurtów psychoterapii, terapii systemowej, poznawczo-behawioralnej, psychodynamicznej, dostosowując podejście do pacjenta oraz jego problemu. I właśnie to, by dopasować się do indywidualnych potrzeb osoby, która do mnie się zgłasza, jest jednym z najważniejszych elementów mojej pracy. Widzę psychoterapię przede wszystkim jako współpracę. Moją rolą jest dać wsparcie, akceptację, zrozumienie, aktywną pomoc w procesie zmiany, ale też pokazać potrzebne narzędzia, żeby pacjent poprawił swoje samopoczucie, odzyskał poczucie kontroli nad sytuacją życiową, był usatysfakcjonowany ze swojego życia oraz relacji, osiągnął swoje cele. Na początku terapii proponuję się umówić na trzy spotkania diagnostyczne, aby e, nie tylko zebrać informacje niezbędne do poznania świata pacjenta, ale też żeby wspólnie ustalić cele terapeutyczne i dać osobie, która się zgłasza, szansę zobaczyć, na czym polega psychoterapia i współpraca między nami. W zawodzie pracuję od dwa tysiące siedemnastego roku, zajmuję się diagnozą oraz psychoterapią dzieci i młodzieży od trzynastego roku życia oraz osób dorosłych. Doświadczenia jako psycholog i psychoterapeuta zdobyłem między innymi w poradni psychiatrycznej Instytutu Pomnik Centrum Zdrowia Dziecka oraz w Centrum C B T, gdzie poza pracą diagnostyczno-terapeutyczną pełniłem również funkcję lidera zespołu i zajęcia interwizji terapeutów środowiskowych. Swoją pracę podaję regularnej superwizji. Zapraszam do rozmowy.